Dzień dobry, witam się z Wami w nowym filmie. Już będzie trochę świątecznie, udekorowałam dom. Dzisiaj mam w planach zrobić sernik, bo przy weekendzie postanowiłam, że będę robić ciasta. Zamiast słodyczy będziemy jeść desery po prostu przygotowane przez nas w domu. Nie wiem, czy to jest zdrowsza alternatywa, ale tak mi się wydaje w mojej głowie, więc chcę spróbować. Co jeszcze? Brakuje mi trochę dekoracji i tak sobie pomyślałam, że mogłabym zrobić wieńce tutaj, żeby powiesić na oknach, gdzieś tam na drzwiach. Zakupiłam bombki na Allegro, jakieś tam gałązki wezmę od rodziców z ogrodu, przytnę. I co? Jako podstawę domówiłam jeszcze takie słomiane, nie wiem jak to nazwać, okręgi, takie wianki, tak jakby takie podstawy do robienia właśnie wianków. No i co? Pewnie Wam pokażę i zapraszam Was na film. Cheers!
Jak chcecie jakiś film z dzieciakami obejrzeć, to my polecamy z dzieciakami Tamte święta. Bardzo fajna bajka na Netflixie. Obejrzyjcie sobie.
A jeszcze z kolejnych polecajek to zakupiłam dla dzieciaków, bo tutaj były po antybiotykoterapii, coś takiego, taki produkt, probiotyk tak naprawdę, kultury bakterii, na odbudowę flory jelitowej. Flora Fortuna, to jest tutaj z Mother's Protect. Coś takiego. I jeszcze kupiłam witaminę D3 z witaminą K. Tutaj taka w kropelkach, coś takiego dla dzieciaków. Powiem Wam, że łatwiej mi jest dać na przykład, bo one potrzebują na przykład jedną kropelkę dziennie, nie? Do posiłku. Łatwiej mi jest dać taką jedną kropelkę przemycić, niż po prostu zmuszać do łykania tych tabletek takich albo niesmacznego tranu. Ja wiem, że są jakieś smakowe, jakieś truskawkowe i ogólnie przeznaczone dla dzieci, ale wiem, że ta łyżka oleju to jest dla mnie nawet ciężko do przełknięcia. Także, a jedna kropelka taka w ogóle ma 2000 jednostek. Także naprawdę dużo. I powiem Wam, co ciekawe, nie wiem, czy to efekt placebo, właśnie się śmieję z Matthew, <laughs> że ja też sobie zaczęłam przyjmować taką witaminkę D. I zaczęłam się lepiej czuć i humor mam lepszy i w ogóle jakoś tak przypływy energii mam, gdzie miałam ostatnio taki większy spadek. No, także nie wiem, czy to jest po prostu sprawka tej witaminy D i wprowadzenia jej do swojej diety, czy nie wiem co. I jeszcze dla siebie, bo zaczęłam walkę o moją tarczycę, bo oczywiście wyszło mi Hashimoto. Staram się jakoś to dietą i innymi naturalnymi sposobami może nie odwrócić ten proces, ale po prostu jakoś go spowolnić albo starać się zatrzymać. I zamówiłam sobie też z tej samej firmy adaptogen, coś takiego, Królowa się nazywa. I ten jako jedyny jest właśnie z dedykacją też, że po prostu matki karmiące mogą przyjmować. Ten akurat jest dedykowany głównie dla kobiet, które mają na przykład jakieś takie problemy, że mają jakiś taki PMS cięższy, czy jakieś bardzo bolesne miesiączki, czy ogólnie zaburzenia hormonalne. Adaptogeny w ogóle to są takie grupa roślin, która pomaga nam uporać się z tak jakby Nie wiem, ze stresem, ze środowiskiem zewnętrznym, które na nas źle działa, stresująco, pomaga nam obniżyć poziom kortyzolu, pomaga się jakoś tak, jakoś naturalnie dostosować, wyciszyć. No, także po prostu działają wyciszająco, pomagają nam się zaadoptować <laughs> do środowiska, które nas otacza. No, także to biorę. 0,5 ml pod język, do 3 razy dziennie można sobie tak dawkować, chociaż zaleca się na początek pół mililitra. No nie jest to smaczne, to jest tak jakby taki wyciąg taki mocno spirytusowy, ale da się to przełknąć i też myślę, że on fajnie na mnie działa. No poczucie właśnie, poczucie się lepsze, więcej takich sił witalnych, nie jestem taka rozdrażniona, jestem po prostu fajną Moniką wtedy. <laughs> No, niezdenerwowaną, nieprzebodźcowaną, no, także to też Wam polecam. I tyle chyba z polecajek, bo już ich dużo w tym filmie. No, to trzymajcie się. Hejo, jestem właśnie w samochodzie i od niepamiętnych czasów mamy po prostu wolny wieczór z Matim. Oddaliśmy dzieciaki do dziadków. Jadę właśnie po sushi. Jak wrócę, to Mati ma już nastawiony serial. Także to będzie takie 24 godziny bez dzieci, tylko dla nas. Także nasze głowy odpoczną, wyciszą się i zjedzą w spokoju. I obejrzą może ze 3 odcinki serialu, <laughs> zanim padniemy obydwoje na kanapie. Dobra, ułożone jedzonko. Jestem dzisiaj głównym organizatorem imprezy. Ciasto na jutro zrobione. Z obiadem pomyślimy. Na razie skupiamy się na kolacji. Dobra, koniec tego gadania, zanoszę i jemy. Polecanko. Ściągnęliśmy się.